Borelioza jest chorobą odkleszczową, transmisyjną, znaną od ponad 40 lat. W bieżącym roku w systemie nadzoru epidemiologicznego odnotowaliśmy już prawie 60 przypadków zachorowań. Zdecydowana większość, ponad 99% wszystkich rejestrowanych przypadków to jest postać wczesna boreliozy, czyli stadium ograniczone, skórne, manifestujące się w postaci tak zwanego rumienia wędrującego. O czym trzeba pamiętać? Kleszcze występują wszędzie tam, gdzie trawy i rośliny zielne. One mogą występować do wysokości metra, półtora, a zatem ryzyko ewentualnego spotkania kleszcza na swojej drodze potencjalne jest dość, dość duże. Przy czym z drugiej strony nie powinniśmy też demonizować tej jednostki chorobowej, bo nie każde ukąszenie kleszcza równa się zakażenie krętkiem borelii, czy też w dalszej kolejności wystąpienie boreliozy. Jeśli jesteśmy w lesie, starajmy się poruszać utartymi ścieżkami. Unikajmy wysokich traw, unikajmy krzewów. Jeśli już wrócimy z takiego spaceru, z takiej wyprawy, proponuję obejrzeć swoje własne ciało, tak? W szczególności okolice zakolanową, okołołokciową, na linii końca włosów, czy też zauszną. To są te miejsca, w których najczęściej rzeczywiście kleszcze szukają swojego miejsca, ponieważ skóra jest tam najcieńsza, najdelikatniejsza. No i jeśli uda nam się zidentyfikować kleszcza, to najszybciej, jak tylko jest to możliwe, usuńmy go. Im krótszy czas ekspozycji, tym potencjalne ryzyko ewentualnego zakażenia mniejsze. I warto pamiętać, że pojedyncza ekspozycja na kleszcza to ryzyko zakażenia na poziomie poniżej 1%. W jaki sposób usunąć kleszcza? W całości. Korzystajmy z pensety, ewentualnie dostępnych powszechnie, na przykład kleszczołapek, które tutaj mam ze sobą, które możemy oczywiście, których rozmiar możemy dostosować do wielkości kleszcza. No jeśli doświadczymy jakichś problemów w tym zakresie, to zawsze możemy skontaktować się z podstawową opieką zdrowotną.